Panie pułkowniku, rozpoczyna się formowanie osiemnastego Pułku Artylerii. Jaki pan ma plan na tę jednostkę?
Oj, plany mam już od dwóch lat. Brałem udział w koncepcji formowania tego, tego pułku. Jestem jednym z autorów formowania tego pułku, począwszy od rozbudowy infrastruktury, poprzez pozyskiwanie sprzętu do tego pułku, a skończywszy na pozyskiwaniu ludzi i szkoleniu ludzi w ramach realizacji zadań w, w pułku.
Na jakim etapie teraz jest jednostka? Czy już coś się zaczęło dziać?
Jednostka jest na etapie początkowym. Mamy opracowane minimalne wymagania, mamy opracowaną już koncepcję architektoniczną, urbanistyczną pułku. Jak Państwo widzieli, dzisiaj zostałem mianowany dowódcą pułku, a więc teraz z rozpędem idziemy do przodu i rozpoczynamy realizację zadań w postaci pozyskiwania ludzi do, do pracy w tym pułku i pozyskiwania sprzętu, bo sprzęt, zaznaczam, będzie sprzętem nowym dotychczas.
A cóż to będzie za rodzaj uzbrojenia?
Będą to haubice samobieżne sto pięćdziesiąt pięć milimetrów Krab oraz y, langusty, czyli wyrzutnia rakiet, artylerii rakietowej W R czterdzieści.